Dobra, bierzemy taką drużynę. Będę starał się ją jakoś rozbić. Biorę drużynę fioletową, dosyć nietypową, niewykoksowaną. Jak pójdzie, nie wiem. Robię se testa. I tak jest wojna w plecy, <laughs> więc jadę se testa. Przetestuję sobie kilka postaci fioletowych. Nie wiem jeszcze, czy wziąć tego pana od leczenia, wstrzymywania, bo tu w sumie nikt nie leczy. A za to mam nadzieję, że trochę ich tu powstrzymam jakoś. Chciałbym, żeby w pierwszej kolejności się ci państwo tutaj wznieśli na wyżyny. Tylko że mam dylemat, może jednak dałbym to. W tym momencie, a nuż widelec, ktoś wpadnie na kontrę, bo tu wszyscy biją. I może się ubiją. Kto ma najwięcej życia, ten niech tutaj stoi obok. 824, trochę mała. Wychodzi, że złodrzew by wypadało, żeby tu siedział. Obok. Dobra, zamienimy. Tu damy złodrzewa, tu damy Bjorna. Gotowe. Walimy. Dobrze, że nie wziąłem czerwonych. No dobra. Może podejdzie fiolet. Nie podszedł. Więc teraz wszystko zależy od tego, w kogo on strzeli. Czy podejdzie fiolet? Podszedł. I nawet go... O, szkoda, że ma Ewę. No nieważne. Odpalamy. Bijemy tu.
Spowolnimy sobie maksymalnie tę stronę. On ma atak cel i kogoś losowego, więc nie wybieram fioletu. Dobra. Kontrę zapomniałem ustawić. Nie wybieram żółtego. Może trafi w żółtego i go ubije? No niestety nie. Strzelamy w nią. Trochę cienko tutaj mi weszło, <laughs> że tak powiem. O, tu weszło combo. No nic, pewnie teraz mi kogoś ubije. Zobaczymy. Ja sobie strzelę. Kontra? Kontra. Ale nawet nie ubiła. Kurczę, to brakuje mi fioletów. Coś czuję, żebym to mógł wygrać, gdybym miał fioletowe klocki. Skąd je tu wytrzasnąć? Nie wiem tak naprawdę. Kurde, no może tak. Dobra, może tak. W ogóle fiolety mi nie wchodzą. Tam już przestał działać Renfeld, nawet nie jest naładowany. No nawet nie mam jak tu popodciągać te klocki, no. Raz, dwa, trzy. Tu by był, tu by był. Niebieskimi, tu czerwone. Dobra, odpalam bombę, niech się dzieje co chce, może przez przypadek. Kontra już niestety zeszła. Trochę głupio się zrobiło. <laughs> Trochę głupio się zrobiło bez tej kontry. Trochę tak łyso. Dobra, strzelamy tu. Proszę cię, przeżyj. Nie, złodrzew nie przeżyje. Bjorn też nie. Dobra.
Sorry, kota straszyłem, bo za telewizor mi wszedł. O dziwo mam jeszcze jedną turę. Dobra, no. Niech się dzieje co chce. Jedna tura. Może wejdzie fiolet. Wszedł! <laughs> Ha, ha! Jeszcze na koniec wszedł fiolet. Trochę raniłem, dziękuję. Tyle się dało zrobić. Gdybym tylko miał fioletowe klocki, to naprawdę złodrzew jest rewelacja. Będę go testował na szybkiej manie dużo częściej.